Dzień dobry kochani. Dzisiaj mam dla Was bardzo ciekawy temat, może bardzo zaskakujący dla niektórych, ale bardzo ważny, bardzo ważny, jeśli chodzi o sesję ciążową. E, jak widzicie po tytule, co mają wspólnego paznokcie z sesją ciążową? Postaram się Wam odpowiedzieć dzisiaj na to pytanie. E, no to zaczynamy. Więc o co chodzi z tymi paznokciami na tej sesji? Moje piękne, wspaniałe, cudowne, kochane przyszłe mamy. Przychodzicie do mnie na sesję, umawiacie się, oczywiście, wszystko pięknie, ładnie. Kiedy witacie mnie, jakby kiedy ja Was witam, e, w moim studiu, od razu, ale to od razu zauważam paznokcie Wasze. <laughs> Są przepiękne, niektóre zadbane, długie, pięknie pomalowane, ale bardzo, bardzo kolorowe. Już Wam mówię, o co mi tu chodzi. Jak zdążyłyście zauważyć, styl moich zdjęć jest bardzo naturalny. Panuje bardzo dużo takich um, jasnych kolorów, kremów, beżów, szarości. Wiadomo, zdarzają się bardziej głębsze i takie mm, intensywniejsze kolory, ale to nieważne. <laughs> W zasadzie ważne, tak? Ale chcę powiedzieć e, jedno, że e, bardzo ważne jest dla mnie, aby wszystkie elementy na zdjęciu mm, współgrały, tak? Żeby panowała jakaś taka spójność i harmonia. I w momencie, kiedy um, zakładamy jasną, delikatną, zwiewną sukienkę i trzymamy brzuszek, trzymacie brzuszek, tak, to bardzo mocno y, zwracają na siebie uwagę bardzo takie kolorowe paznokcie, tak? E, I do czego dążę? Bardzo ważne jest, abyście pamiętały o tym, że jak umawiacie się do mnie na sesję, e, jak powiedziałam, tak mniej więcej trzy cztery tygodnie wcześniej, to ważne jest, abyście pomyślały właśnie o kolorze waszych paznokci. Najlepiej, gdybym mogła polecać, no to to są kolory nude albo po prostu zwykły French. Ewentualnie zupełnie niepomalowane paznokcie. E, sprawi to, że, że właśnie tak jak powiedziałam, że zdjęcia będą e, spójne, dłonie jakby e, nie będą e, odwracać uwagę od, od, całej, od całości całego zdjęcia, od brzuszka, od Twojej twarzy. E, no bo jak wiecie, w zdjęcia ciążowe, no to zazwyczaj trzymamy brzuszek, jest akcent na brzuszek, e, więc te dłonie są zazwyczaj zawsze widoczne.
E, ważne są też e, palce u, u nóg. Też trzeba by zadbać o to, żeby one były w takim neutralnym kolorze, kremach, e, French albo po prostu w ogóle niepomalowane. Na stopach może tego bardzo tak nie widać, ale fajnie jakby jednak e, współgrało to ze sobą. E, także <laughs> może niektóre panie się teraz dziwią, zrobią oczy, ale, ale taka jest prawda. E, ważne, żeby te paznokcie naprawdę, naprawdę uczulam Was, żeby one były naturalne, bo czy założymy białą sukienkę, czy założymy różową, czy założymy nawet tą bordową, czerwoną, nie wiem, bardzo intensywną e, w kolorach, to te paznokcie, jeśli są stonowane i tak jakby w kolorze naszej skóry, naturalne, to będzie to pasować, tak? Generalnie te kolory naturalne, nudowe i tak dalej e, są to uniwersalne kolory. E, więc uczulam i zachęcam do tego, żeby jak już się umówicie na tą sesję, zadbać o te wasze piękne, cudowne, wspaniałe paznokcie i pomalować je w bardzo naturalnych e, kolorach albo w ogóle zrezygnować e, z pomalowanych paznokci. Okej, e, pozdrawiam Was gorąco, e, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia na naszych sesjach. Trzymajcie się, cześć!